No i stało się. Niech mi ktoś powie, że koń Janusz i klacz Iwa nie mają zdolności. Po prostu tak jak koń Janusz na Euro typował wszystko no doskonale, pozbawiał mocy Ronaldo, tak teraz klacz Iwa no, wytypowała remis Kazachstanu z Polską, także ten, kto skorzystał i obstawił bukmachera, zdając się na intuicję klaczy, temu gratulujemy wygranych. A kto nie wie, o co chodzi, to zapraszam tutaj do odnośnika, do <laughs> klaczy Iwy, która wytypowała remis z Polakami. A my przechodzimy do powiedzenia sobie paru słów o tym, co się wczoraj wydarzyło, żeby nie powiedzieć odpierniczyło, albo jeszcze gorzej. Bo tak, mówiłem przed meczem, że wyjazd do Kazachstanu i że Kazachstan u siebie urwie punkty nie jednej drużynie. Zaczęło się od nas, stawiałem na 1-0 mimo wszystko dla Polaków. Pamiętajmy o tym, to jest naprawdę daleki wyjazd, to jest gra na sztucznej murawie, do której piłkarze nie są przyzwyczajeni na co dzień, przecież trenują na zwykłej. I to wszystko, suma tych czynników sprawia, że no, to jest zupełnie inny mecz niż czeka nas w Polsce. Ale po pierwszej połowie, w której prowadzimy 2-0, mamy kilka akcji na podwyższenie rezultatu. Jeżeli po takim czymś tracimy punkty, no to już dobrze nie jest. O ile naprawdę wielkim szokiem remis by nie był dla mnie przy innym przebiegu meczu, o tyle po tym, co się wczoraj stało, jest. I dlatego jak będziemy sobie zaraz wystawiać oceny piłkarzom, no to trzeba to wziąć pod uwagę. Zacznijmy od bramki i Łukasza Fabiańskiego. Daję mu ocenę 6, dlatego że nie można żadnej bramki mu zarzucić. Przy odrobinie szczęścia tak naprawdę obie by wyjął, ale mówię, nie jest to jego wina, że one wpadły. Kwestia farta i gdzie ta piłka leci. Kilka razy interweniował, ratując zespół, także myślę, że ocena 6, czyli dobra, pozytywna, wyjściowa plus tak naprawdę. No i ciężko tutaj coś więcej powiedzieć. Myślałem, że będzie miał mniej pracy w tym spotkaniu, trochę musiał popracować. No i niestety przy kilku sytuacjach zabrakło szczęścia. Obrona. Najsłabiej wypada według mnie Maciej Rybus i ta ocena jest dość tragiczna, bo wystawiam mu tutaj dwójkę, to jest prawie najniższa nota w zespole. Ale jak obejrzymy sobie bramki, to obie tak naprawdę są po jego winie. Przy pierwszej bramce, cofając za rywalem, tak naprawdę w momencie dośrodkowania miał wszystko, by lepiej się ustawić. Był lepiej ustawiony od rywala, a jednak popełnił dziwny błąd, biegnąc do piłki, no i zabrakło mu później trochę przy doskoku. Bardzo nisko oceniam też Salamona, dlatego że Ta współpraca ogólnie jego z Rybusem się nie układała. Poza tym nie widzieliśmy tych atutów, z których on słynie, czyli też gry nogami, przerzutów jakichś takich kluczowych. I zwróćmy też uwagę na to, że bramki padały właśnie przy zaangażowaniu, w cudzysłowie, również Bartka Salamona. Ta trójka może jest ciut za niska, może powinno się dać czwórkę, ale to tak zawsze z tymi ocenami jest, że są pewne elementy, które by się chciało poprawić, wyciągnąć. Ja wychodzę z założenia, lepiej taki dać człowiekowi kubeł zimnej wody, żeby sobie uświadomił, że coś tam trzeba poprawić, niż głaskać, że będzie lepiej. Z kolei przy Gliku, któremu daję szóstkę, też się zastanawiam, czy nie powinienem tego obniżyć, bo mimo wszystko Polska straciła dwie bramki z Kazachstanem, mimo wszystko rywale parę razy w pole karne wjechali, ale z drugiej strony dwie rzeczy na plus. W większości przypadków rajdy nie były stroną Kamila, to po pierwsze, a po drugie Kamil pokazał się ze wspaniałej strony, cudownie uleczając rywala swoją stopą, za co na pewno należy się podniesienie oceny. Łukaszowi Piszczkowi też daję notę 6, dlatego że bramki nie padały po akcjach jego stroną. Tak naprawdę dużego zagrożenia z naszej prawej strony nie było, ale też nie było rewelacji w ofensywie, chociaż przy pierwszej bramce to właśnie on zainicjował poniekąd właśnie sytuację bramkową. I tak to wygląda. Widać spory przeskok i dziurę z lewej strony. Mówię, może Glika powinienem ocenić ciut niżej. Ciekaw jestem waszych opinii, głównie właśnie jeżeli chodzi o formację defensywną. Przechodzimy wyżej, linia pomocy. W środku Krychowiak z Zielińskim. Krychowiak, który jest po prostu cieniem zawodnika z Euro. Dowodził wcześniej drużyną, czyścił, po prostu grał za dwóch w środku pola. Wczoraj, nie wiem, to, że nie gra w PSG, jeżeli on taką formę prezentuje, to się nie dziwię, że nie gra. Z drugiej strony, jeżeli prezentuje taką formę, bo nie gra, no to mamy zamknięte koło. Nie do końca fajne i optymistyczne, jeżeli chodzi o polską reprezentację i samego Grześka. Życzymy jak najszybszego powrotu do formy, tego rytmu meczowego, bo naprawdę wczoraj było słabo. Piotrek Zieliński dostaje ode mnie wyjściową piątkę. W sumie dlatego, że niby niczego nie zawalił, ale kompletnie niczego nie pokazał, a w meczu z Kazachstanem moim zdaniem powinien. Naprawdę nie wiem o co chodzi, czy reprezentacja mu po prostu tak ciąży, czy z czego to wynika. No ale naprawdę kusiło mnie, żeby mu obniżyć ocenę właśnie dlatego, że oczekiwałem od niego więcej i cały czas oczekuję i cały czas ja w niego tak naprawdę wierzę.
Może potrzebuje, nie wiem, meczu dobrego na przełamanie. Z drugiej strony Kazachstan naprawdę był takim rywalem dość wymarzonym do tego, żeby właśnie się przełamać. Pokazać parę dobrych zagrań. Nie bardzo widzieliśmy cokolwiek z bukietu jego możliwości. No i taka piątka, czyli zupełnie średnia ocena. Skrzydła. Z lewej strony Kapustka dostaje 6, chociaż strzelił bramkę, a Kuba, który nie strzelił, dostaje ode mnie 7. Wynika to z bardzo prostej przyczyny. Wydaje mi się, że Błaszczykowski po prostu dużo bardziej szarpał, dużo bardziej się angażował. Bartek Kapustka strzela gola, świetnie, bardzo dobra wiadomość, dlatego też ma ocenę pozytywną. Ale poza tą bramką tak naprawdę, czy możemy wspomnieć jakieś sytuacje, po których stworzył zagrożenie? Było kilka dobrych podań jak najbardziej, ale też, tak jak w przypadku Piotrka Zielińskiego, musimy oczekiwać trochę więcej w meczach ze słabszymi rywalami i z tego to wynika. Na pewno inaczej ocenilibyśmy taki mecz przeciwko Argentynie, a no, przeciwko Kazachstanowi też musi być inaczej. Linetty, który go zmienił, oceniam go na 5, dlatego że no, za dużo czasu nie miał, ale o zmianach to sobie jeszcze porozmawiamy. Jeden dobry strzał z wolnego, ale niestety niezbyt celny w samego bramkarza. Kuba, jak powiedziałem, 7. Najwyższa nota razem z Lewandowskim. O Lewandowskim wczoraj świeżo po meczu myślałem sobie, że znowu słabo, że znowu się nie angażował, znowu nie brał na siebie ciężaru gry. Oglądając mecz ponownie, stwierdzam jednak, że była to trochę niesprawiedliwa ocena, bo jednak Lewandowski wielokrotnie, pomijając to, że już tam fizycznie ich poustawiał łokciami, brał właśnie na siebie ciężar gry. Ciągnął piłkę, odciągał rywali, wywalczył rzut karny, dobrze się wystawiając, fajnie zgrał do Milika głową. Naprawdę ten mecz, gdyby nie wynik, zaliczylibyśmy do udanych i stwierdzam, że no, stracone bramki w żaden sposób go nie obciążają, więc dlaczego mielibyśmy obniżać mu tę notę? Ocena 7, dobra ocena, tak samo jak Kuby. Dwaj najlepsi moim zdaniem zawodnicy z polskiej drużyny. Milik. Gdzie jest Milik? <laughs> Nie trafił <laughs> na moją planszę. Dobra, taki suchar. Już trafił, dostaje jedynkę, no, symboliczna jedynka taka na otrzeźwienie, bo no, pośmialiśmy się, było zabawnie, czas skończyć trollować. Wiem, że domyślam się, że jest coś takiego, że jak nie siedzi, to presja jest coraz większa. Przy każdej nawet najprostszej sytuacji człowiek się zastanawia i przez to przekombinowuje. Wczoraj słupek, poprzeczka na pustą bramkę, nie mówię, że to była turbo prosta piłka, ale jednak bramka była pusta. I po zgraniu właśnie Lewandowskiego, o którym mówiłem, źle sobie tą piłkę przyjął, nie sięgnął jej później nogą, a była to setka kolejna. I tak jak Wrzuciłem mema, co mówi <laughs> Milik po zmarnowanej setce, szlag by to trafił. No bo szlag by to trafił, no a Milik nie trafiał i z tego to wynika. Jeszcze powiedzmy sobie o Adamie Nawałce. I żeby nie było, tu na nikim nie wieszam psów. Remis zdarza się. To było oczywiste, że potracimy punkty w tych eliminacjach. Mówię, Kazachstan, naprawdę remis z Kazachstanem nie jest dla mnie turbo zaskoczeniem. Odnośnie Nawałki, gdybyśmy strzelili w końcówce bramkę na 3-2, nikt by nie miał pretensji, ponieważ nie strzeliliśmy, trzeba mieć zastrzeżenia do tego właśnie, że nie było zmian. Czekaliśmy na zmiany, zastanawialiśmy się, kogo można wpuścić. Wszedł Linetty, tak naprawdę w odwodzie był jeszcze Wszołek, był Teodorczyk. Czy nie zmienił Milika trener dlatego, że nie chciał go dobijać? Czy uznał, że Teodorczyk nie będzie wzmocnieniem? Nie wiem, czemu Wszołek nie wszedł, może już później za podmęczonego Kubę na przykład. Czemu to Linetty wszedł za Kapustkę? No pytania są różne, wszyscy są mądrzy, bo był remis. Mówię, no oceniłbym na pewno niżej trenera, nie chcę jakiejś skali stopniowej wystawiać, bo to jest głupie, jeżeli chodzi o akurat selekcjonera. Ale no na pewno nie jest to dobra decyzja, po czasie widać, że nie wprowadził zmian. Wiem, że on taki ma styl, no ale nie pykło tym razem. Tak wygląda moja ocena reprezentacji. Dajcie znać, co wy sądzicie, jakie wprowadzilibyście tutaj zmiany, kogo ocenilibyście inaczej, kogo gorzej, kogo lepiej. Kto waszym zdaniem zawodnikiem meczu? Mówię, u mnie Kuba z Lewandowskim, no w zasadzie ex aequo. No i tak to wygląda. Zaczynam od straty punktów. Cieszmy się, bo Duńczycy nie pokazali turboformy z Armenią. Było tylko 1-0. U siebie grali, zaznaczmy. Cieszmy się, bo Rumuni tracą punkty z Czarnogórcami. I tak naprawdę nie ma dramatu. Najważniejsze w październiku, 8 października gramy z Duńczykami w Warszawie. Musimy ten mecz wygrać. Naprawdę to jest bardzo ważny mecz. Tam nie może być straty punktów. Kubeł zimnej głowy. Kubeł zimnej głowy na wodę. Może się im przyda. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wierzymy. I mówię, mniej rozluźnienia w trakcie meczów, więcej zaangażowania i Grzesiek Krychowiak musi grać, bo to jest bardzo ważne ogniwo naszego zespołu. Także tam do Unaia Emery'ego już możecie pisma wysyłać. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia. Andzia! Tak mnie Ania uczyła! I duszonko! Dać ci mały numer do Ani, bo widzę, że sobie nie radzisz. Spadaj! Ty, jaki pyszny ten bezglutenowy dżem!